Czekaj, nie pomijaj tego posta. Nigdy nie zapominaj, że trudne czasy są częścią Bożego planu, który ma na celu uczynienie cię silniejszym i bardziej wartościowym. Zaufaj Bogu i wiedz, że pomoże ci pokonać każdą próbę. Zostaw komentarz z napisem Amen. Kliknij niebieski link w moim profilu, aby otrzymać zbawienie, a w twoim życiu nastąpią cuda i przemiany. Bóg mówi: Wszechmogący ma miłosierdzie dla tych ludzi, którzy bardzo cierpieli. Jednocześnie czuje niechęć do tych, którzy nie mają zupełnie żadnej świadomości, ponieważ zbyt długo musiał czekać na odpowiedź ludzi. Pragnie On poszukiwać, poszukiwać Twojego serca i Twojego ducha i przynieść Ci wodę i pożywienie, abyś się obudził i byś już więcej nie odczuwał pragnienia ani głodu. Kiedy jesteś zmęczony i kiedy trochę czujesz ponurość tego świata, nie czuj się zagubiony. Nie płacz. Bóg Wszechmogący Stróż przyjmie Twoje przybycie w każdym momencie. Kliknij niebieski link w moim profilu, prześlij tę wiadomość dalej. Być może jedno kliknięcie może uratować duszę przed zniszczeniem. Twoje dobre uczynki zostaną dostrzeżone przez Boga, a aniołowie podejmą działanie.